Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym e, zobaczyć Minecrafta jeden dwadzieścia, a dokładnie snapshot. E, jak nie wiecie, co to znaczy snapshot, no to po prostu taka jakby wersja demo, czy coś w tym e, sumiecie. Mam nadzieję, że też nie zauważyliście e, tego ostatniego serwerka. Przypadkiem kliknąłem tryb wieloosobowy i tam było takie nieładne, ładne zdjęcie. Dobra, e, wytnę to. E, Minecraft Survival It oczywiście jest, ale nie będziemy z niego korzystać, e, ponieważ, czekaj, jeszcze coś, ponieważ to, no, dzisiaj pokazuję wam, chcę zobaczyć co sobie ogólnie, jak ten jeden dwadzieścia będzie e, wyglądało. Weźmy sobie kreatywny, pokojowy, weźmy sobie, albo nie, dajmy sobie łatwy. Na, po, na polecenia, tak. Eksperymenty, kurde, coś tutaj nowego. E, I tak, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję. Wbijamy tysiąc subskrypcji. Na sześćset, siedemset, osiemset, dziewięćset już nie robię specjalów. Ja po prostu chcę dojechać do tego tysiąca i później zrobię jakiś specjal. I ogólnie tak, jest, jest już dziewiętnastego maj. Napiszcie w komentarzach ogólnie, czy się cieszycie, że za niedługo są wakacje. No, nie licząc weekendów, no to jeszcze z trzy tygodnie sobie jeszcze pochodzimy. Jeszcze za niedługo są egzaminy ósmoklasistów. I, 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 i tak, no. I wtedy będzie więcej czasu na nagrywanie we wakacje. Pewnie za, zawsze tak mówię, a później cały czas wyłażę na dwór i, i nie mam czasu totalnie na, na nagrywanie, ale postaram się yy, postaram się nagrywać. Na pewno będą streamy w wakacje, bo wiecie, no, z oczywiście Minecraft Survival, bo muszę naprawdę pograć na tym świecie. Będziemy yy, to będziemy y, musieli tam y, zrobić tam jakieś rzeczy takie po, po kopalniach się tam róż, różne rzeczy e, dos, dostać, żeby pozbierać jakieś surowce, bo naszym celem oczywiście jest y, pokonanie smoka, ale to, to już nieważne. Mam nadzieję, że zostawicie y, dziesięć lajkaczy i tyle.
Okej, co my tutaj mamy? Tak sobie przeglądałem, zauważyłem, że mamy jakieś e, wiśniowe tutaj pienie, deski. Coś tak czytałem o tym Minecrafcie jeden dwadzieścia i podobno ma powstać chyba jakiś nowy biom e, z wiśniami, co chyba, co... To mnie to cieszy, bo lubię, jak się coś pojawia nowego. Wiśniowy pień, jak to wygląda? Ja chcę zobaczyć liście te, gdzie one są. Różowe kwiatki. Ej, tego chyba nie było. Zobaczmy sobie. Nie, nie było. Na, na stówę nie było. A to jakoś rośnie czy coś? Nie wiem. Yy, my, ączka kostna sobie zobaczymy. Nie, to rośnie. Ej, i z tego sadzonki wy... Uuu. To jest ciekawe, ale nie wiem, czy, co, czy to coś daje oprócz, oprócz dawania tych nasionek, nie wiem. Mam nadzieję, że tak. Co my dalej tutaj mamy? Czy coś powstało? Jakieś nowe jedzenie? No, yy... Podejrzana potrawka. Ej, wydaje mi się, że nie było tych podejrzanych potrawek w Minecrafcie. Która powolnego opadania chyba też tego nie było. To było, mikstura krzywdy była, słabości była, noktowizji była. Dlatego powolnego opadania nie było. Słuchajcie, no, dam sobie to. Wydaje mi... Nie, na, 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 na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie było. Dobra, muszę sobie mleko wypić. Wiem, że mi to za chwilę zniknie, zniknie, ale nie chce mi się czekać. Wpisz, wpiszmy sobie po prostu tak. Wiś... Wiśnie. O, są wiśniowe liście. I to tak normalnie wygląda. Hmm. To jakieś li- listki opadają. Kurde. Yy, czy tutaj wiśniowa podwieszana tabliczka w ogóle, wiśniowa tabliczka, wiśniowa łódka, Jezus Maria, co to jest? Wiśniowe drewno, wiśniowy pień. To mnie ciekawi. Jeśli napiszę, nie wiem, dobra, napiszę coś, zostawcie y, suba. Y, ogólnie tutaj mało miejsca jest na napisanie. Zostawcie suba, dokładnie, zostawcie subika z dzwoneczkiem.
A tutaj y, zostawcie łapkę. Dokładnie. Zostawcie łapeczkę. Oczywiście dziesięć łapek w górę. Kolejny odcinek. Okej, czy coś się jeszcze pojawiło poza tym? Bam... Bambusy. Tego nie było. Bambusowe schody. Ej, te bambusowe schody naprawdę dawają jakiś, jakiś swój urok. Bamby. Znowu jest tutaj podwieszana tabliczka. Ej, dodali podwieszane tabliczki. Podwie... I to w każdym kolorze. To wydaje mi się, że to jest, że to jest na plus, bo to też jak na przykład do dekoracji będzie to jakoś fajnie wyglądało. Eee, bam, bambus sobie zobaczymy. Tutaj jakiś ten blok bambusu. Dobra, to już mamy. Bambusowe drzwi na przykład. Eee, no, no, no. Sobie, tak sobie to jeszcze zrobimy. Pyk. Dobra, jakoś tak. Napiszcie w komentarzach ogólnie, co o tym sądzicie. Wydaje mi się, że, że jest to fajne. Czy coś dodali? Świeczki już były w ogóle. Sadzonka wiśni. Myączka w kostnach. Czy, ja chcę zobaczyć, czy ona ma jakiś... Yy, czy ma tak jak inne drzewa. Ej, serio taka duża wyrasta? Czy ja, ja, chcę, ja, ja chcę jeszcze z kilka posadzić. Muszę zobaczyć. Kurde. Tutaj taka. Tutaj na przykład taka. Nie, to po prostu tam wyjątkowo jakoś mi się tak zrespiło, że taka duża. A jak na przykład zrobimy se tak, że o tak sobie posadzimy. Nie, dobra, o znowu taka duża rosła. Tutaj chyba malusi. Nie, znowu taka. O, ej, ej, fajnie to wyszło ogólnie. Dobra. To tutaj mamy, o. Posadźmy jeszcze jedną. No dobra, może jeszcze drugą. I nie wiem. A może częściej wyrastają te takie duże? Nie wiem. Czy coś jeszcze ciekawego powstało?
Jajo niuchacza. Co to jest? Mam, mam do tego nosa. Co to jest? Znajdź jajo niuchacza. Co to jest? Niuchacz. Ny. Y. Jajo przyzwyczajające niuchacza. Co to jest? No dodali, dodali coś nowego. Widzę. E, co ja miałem jeszcze sprawdzić? Zbroi nic nie dodali. Ej, jakby powstał taki wiśniowy miecz, jakby był gorszy od drewnianego, to, to byłoby to bez sensu, tak, nie oszukujmy się. To już było, to już było. O, tego nie było. Odłamek ceramiki skowyt jakiś. Szablon kowalski, tu, tu, tu. Może coś powstało tutaj w nowych książkach, nie wiem. Przyz, przyz, przyzywacz potworów. Otuszka to już było. Endermana, no. A to ciekawe. To ciekawe, to już było. Tego nie było. Strong dzbanecznika. Co to jest? Nie wiem. Zobaczmy sobie dalej. Tu nic ciekawego nie powstało. Co, ej, jak się go zabije tego niuchacza, co się wtedy stanie? Co z niego wyleci? Nie, ekspy, ekspy chyba tylko. No okej. Kalibrowany stulkowy czujnik. Coś nowego. To już chyba było. Nie wiem, o co chodzi. Zapisz pasek szybkiego. Nie wiem, o co z tym chodzi. Okej, no już chyba wszystko sobie zobaczyliśmy. To już było. I tych płyt nie było. Y, Lena Raine. Aaron Herow jakiś, kurde. Kozi róg, kozi róg. Dobra, no to, to to było na tyle, widzę. Tylko bardzo bym chciał jeszcze spotkać yy, ten, ten biom, ten fa taki fajny. Ale tak, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze, o komentarzu i subskrypcję. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć i idę nagrać na, na mój drugi